Lato tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Hollywood, miejsce, gdzie marzenia stają się rzeczywistością, ale czasem rzeczywistość zamienia się w koszmar. To właśnie tutaj narodziła się historia, która na zawsze zmieniła oblicze Ameryki. Charles Manson. Niepozorny człowiek o hipnotyzującym spojrzeniu. Na fali rewolucji kulturowej lat sześćdziesiątych stworzył społeczność, którą nazwano rodziną. Wykorzystując ideały ruchu hipisowskiego i duchowość, zbudował wokół siebie grupę oddanych wyznawców. Młodzi ludzie szukający sensu życia znaleźli w nim swojego przewodnika, ale ta duchowa podróż miała prowadzić w bardzo mrocznym kierunku. Manson przekonał swoich zwolenników o nadchodzącej apokalipsie, którą nazwał Helter Skelter. Według jego wizji świat miał pogrążyć się w chaosie wielkiego konfliktu. I to właśnie jego rodzina miała odegrać kluczową rolę w tym wydarzeniu. Tragedia rozegrała się w ekskluzywnej dzielnicy Los Angeles. Dom przy Cielo Drive stał się miejscem niewyobrażalnego dramatu. Sharon Tate, młoda aktorka oczekująca dziecka, wraz z przyjaciółmi padła ofiarą szaleńczej ideologii. Następnej nocy podobny los spotkał małżeństwo LaBianca. Te wydarzenia wstrząsnęły Ameryką do głębi. Proces Mansona przykuł uwagę całego świata. Na sali sądowej pokazał swoje prawdziwe oblicze. Człowieka, który nigdy nikogo nie zabił własnymi rękami, ale którego słowa potrafiły zamienić innych w bezwzględnych wykonawców jego woli. Ta historia pokazuje, jak wielką siłę może mieć manipulacja i jak ważne jest zachowanie krytycznego myślenia. Dziś, po ponad pięćdziesięciu latach, nadal zastanawiamy się nad naturą zła i siłą wpływu jednostki na innych. Jeśli chcecie zgłębić więcej fascynujących historii, które zmieniły bieg wydarzeń, zasubskrybujcie nasz kanał. Zostawcie w komentarzach swoją opinię. Kto według Was ponosi większą odpowiedzialność? Przywódca czy jego naśladowcy? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.